Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lisu P L, a to jest kolejny e, odcinek z C S G O na kanale FpsMedia. Tym razem nie jest to po prostu Team Deathmatch, jest to zlepek z meczy turniejowych. Jedne z lepszych akcji, które udało mi się ugrać. Tutaj na przykład mamy akcję czterech na jednego, czyli tak zwany clutch, kiedy zostaje jeden e, z drużyny, drużyny powiedzmy naszej i pięciu, czterech przeciwników, trzech, no czasami dwóch, zależy. No i tutaj mi się udało ugrać przeciwko wszystkim, gdzie staty miałem naprawdę słabe, w tym meczu mi w ogóle nie szło. Strasznie mi nie szło, to trzeba przyznać, od samego początku. Bodajże do, na, po stronie Tero nie miałem ani jednego killa, albo nawet tylko jednego chyba. I po prostu no, była masakra. Ale jedyne co musicie pamiętać o C S-ie, nigdy nie wypada się poddawać. Nigdy. Zawsze jest szansa, że wygracie. Są różne mapy, na przykład tak jak tutaj grałem, jest to mapa Inferno. Na Inferno są dwie strony, tak? Jak, no, jak na każdej. Jest C T i Tero. I to jest akurat mapa oczywiście pod C T. Czyli jak my przegrywaliśmy w Tero, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zaczniemy wygrywać w C T. No i jest taka prawda. Jeżeli na przykład nie szło ci w Tero, nie mogłeś nic zabić, to później jak przechodzicie na stronę C T, czyli musicie bronić bombside'ów. Broniąc bombside'y jest dużo łatwiej zabić niż rushując bombside'y. To jest prawda. I tutaj znowu miałem jeden na cztery i znowu ugrałem. Tylko że no tym razem zaspoileruję już. Tym razem po prostu nie miałem defuse'a i nie zdążyłem rozbroić bomby. Wyciągnąłem wszystkich. No ale co to mi dało? Mamy trzeci. Fake. Czwarty. Trochę, trochę jak jakbyś, jakiś E S P może, coś takiego. No ale co? Wiedziałem, że tam będzie, no. Nie było innej możliwości, żeby był gdzie indziej. Tak, i co wam mogę powiedzieć jeszcze o C S G O? C S G O jest to, jak już kiedyś wspominałem, jest to nowszy odpowiednik jeden sześć Source'a i innych takich, innych takich C S-ów. To bardzo ważną rzeczą, a propos, jeszcze wspomnę. Fejkowanie podkładania bomby czy rozbrajanie bomby to jest nie, niesłychanie istotna rzecz. Po prostu, tak jak widzicie tutaj, sfejkowałem, gościu od razu szybko wchodzi. Od razu szybko wchodzi, bo jest pewien, że po prostu ja już plantuję i nie będę w stanie go zabić. No to po prostu fake.
Tutaj macie ba-, bardzo dobrą akcję też w moim wykonaniu. Mój, moim zdaniem najlepszy ace w moim wykonaniu, jaki kiedykolwiek udało mi się zrobić. Po prostu jestem z niego dumny. <laughs> I to wykonałem go przedwczoraj, czyli niedawno. Akurat jak zacząłem zbierać, jak zacząłem zbierać, e, materiały na filmik. I patrzcie to. To już miałem pełno w gaciach po prostu. <laughs> Jak za pierwszym razem nie trafiłem, już miałem po prostu naprawdę pełno w gaciach. <laughs> No i co jeszcze mogę wspomnieć? E, tutaj była bardzo śmieszna sytuacja a propos te, tego, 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 tej akcji. Tutaj na górze byłem... Aha, e, taka rada. Jak widzicie, że ktoś wrzuca flesza, odwróćcie się tyłem, nie popełniajcie tego błędu, który ja zrobiłem teraz. E, I teraz tą śmieszną sytuację wam opowiem. Tutaj zabiłem gościa. Mój kolega, my byli, byliśmy wszyscy razem. Wszyscy byliśmy, no, jedną drużyną, tak? Powiedziałem, żeby mi rzucił to M P siedem, bo on miał staty do zera, nic, nic nie zabił. Powiedziałem, że nic nie ugra, <laughs> niech mi ją rzuci. No i o ile było jego zdziwienie, jak zostałem sam na... Nie, nie sam, przepraszam, nie byłem sam. Ale że, no zabiłem czterech, tak? Zabiłem czterech po raz kolejny. No mimo wszystko niestety przegraliśmy na tej mapie. E, jeżeli chodzi o właśnie coś takiego, jak ja teraz robię, to może wyglądać jak E S P, ale grając w C S G O trzeba myśleć jak przeciwnik. Przeciwnik z reguły nie jest skończonym idiotą. Trzeba myśleć po prostu, co, co ja bym zrobił, co ja bym zrobił, on najprawdopodobniej zrobi to samo. No, mój materiał się już niestety kończy. Na koniec mam dla was taką akcję trochę humorystyczną. To już wygląda, jakbym miał stuprocentowego espa. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć.